1% według nas jest mało.
Mało.
Mam pytanie. Czy 1% to jest dużo, czy to jest mało?
Patrząc na całość, 1% jest znaczący, ale jest to również za mało, aby cokolwiek zdziałać.
1% ze 100 to jest mało.
1% to według mnie mało, bo jeszcze jest ich 99.
1% wydaje się, że to jest bardzo niewiele, ale w pewnych okolicznościach to może być bardzo dużo.
Generalnie uważam, że 1% to już więcej niż nic, więc to już dużo.
Wie pan, 1% to zależy dla kogo, bo 1% dla jednego to będzie 0, a dla drugiego to będzie potężna suma.
Powiedziałbym, że wystarczająco, aby brać ten procent pod uwagę.
Powiedzmy szczerze, no, jak jeden grosz, niby niepotrzebny, a czasami bardzo potrzebny.
Na pewno potrafi być bardzo znaczący.
1% to może być całkiem dużo i to mogą być pieniądze, które mogą pomóc na przykład ratować komuś życie.
Dziękuję z całego serca za Wasze wsparcie.
Wasz mały, wielki gest ratuje życia. Dziękujemy.
Dziękuję Wam, że pomagacie Fundacji DKMS działać i robić dobre rzeczy.